Pana Zbigniewa Mrówca oraz pana Andrzeja Stanka, którzy przybliżą nam ideę powstania pomnika.
Dzień dobry wszyscy zgromadzeni. Witam serdecznie wszystkich w imieniu Komitetu Społecznego Budowy Pomnika w Zakopanem. Bardzo jest nam miło, że przedstawiciele miasta przyszli tutaj, pan konsul, i że mamy tutaj też żołnierzy. Bardzo jest nam miło z tego powodu. Ja opowiem troszeczkę, jak to mniej więcej się zaczęło z tym pomnikiem. Więc zaczęło się to mniej więcej czternaście lat temu od takiego pomysłu, który mi siedział w głowie, żeby tych ludzi nareszcie uhonorować, bo zostali niemalże zapomniani. Przepraszam, troszkę stres. Więc pierwotny pomysł, pierwotny pomysł był taki, żeby na cokole stanął król kurierów tatrzańskich, czyli Józek Krzeptowski Ujek. No i przez dziesięć lat mniej więcej nic się nie działo, tak to się kisiło, kisiło. Była podjęta jedna próba, niestety nieudana. I przyszedł ten czas, kiedy zadzwoniłem do tutaj obecnego Andrzeja Stanka. No i rozstartowaliśmy, że tak powiem. Andrzej zgłosi, yy, zgodził się bez wahania. I tak to się zaczęło.
Moi drodzy, mam nadzieję, że macie czas tak jeszcze ze trzy godziny tu posiedzieć, bo ta opowieść się nie skończy za dwie minuty, bo mamy tyle do przekazania, że pewnie napiszę Zbyszek książkę po tym wszystkim, bo jak to stwierdził, że to jest takie jego dziecko, to był jego pomysł, udało się. Cieszymy się bardzo, a ja przy okazji no powiem tak, zadzwonił Zbyszek, za co ci, Zbyszku, dziękuję.
Proszę cię bardzo. Ja ci dziękuję.
Dowiedział się, że my przy okazji Fochołow jako klub sportowy, tu jest mój zastępca Karol Gruszka, Stanisław Szechowicz, skarbnik, my organizowaliśmy zawody imienia Tatrzańskich Kurierów jedenaście razy na skalę naszej miejscowości i okolicznych. O tym może niektórzy nie wiedzieli, Zbyszka to też ucieszyło. Te zawody były w Fochołowie dla małych i dla dużych. Tu siedzi też Ania Rzepka. Jest to rodzina, która to wszystko zaporządkowała w Fochołowie. Mirek, jej y, mąż, no to przecież zięć kuriera y, Soczystego Stanisława. I tak się to wszystko dzieje, że te pamięć tych kurierów to i ten pomnik przy okazji, ale i to jest taka inicjatywa różna. No i zacenimy, moi drodzy, co się zbierać. Trzeba było od tego się zacząć, no to my siedli w karczmie Wiadomo, że to jest najważniejsze, ale już żeby wypić wodę z esencją, bez herbaty, bo my przyjechali autami. I zaprosiliśmy Apoloniusza Rajwę, tu obecnego, Józefa Pitonia, którego chyba Syśka znają, tak jak i Polska. Wzięliśmy Kaska Wercyna, tam daleko nie miał, stulał się z wierchu. I już my siedli w karczmie siódmego lipca w dwa tysiące dwudziestym roku, co by to syćko dopiąć i sobie się stało formalności zadość. Tamka został Związek Podhalan założony, my sobie też pomyśleli, że to będzie miejsce historyczne. No i zaczęliśmy coś robić. To coś, no to wiecie, to tak pierwsze trzeba było Kasi może artystę znaleźć. Tomasz Ross powiedział, najlepszy jest Janusz Jędrzejowski, siedzi tam, o, pokaż się Januszu, przyklaśnijcie mu. Ze on nam to ogarnie, my słuchajcie, przyszli bez dudku, nic, nic my nie mieli, no mieliśmy pomysł. Zaufał nam, uwierzył i zaczyna się ta idea Kasi rozwijać, żeby opowieść dla wszystkich was i dla turystów przedstawić właśnie w takiej formie. Żeby to nie było ino ze tablica, koło której ktoś się obojętnie przejdzie, to by była właśnie jakaś historia, która może zachęci tego turystę, to za chwilę śmignie w hole, to by podszedł i uwidział, że to nie są zawody sportowe, żeby z tej treści, która tu jest na tablicy, zachęcamy potem wszystkich, co by se podeszli, uwidzieli, przeczytali. Żeby ten człowiek wywnioskował, że kurier to bohater. To nie ten, co tam mu paczkę przywiózł wczoraj z internetu, i no to jest człowiek, co ryzykował życiem przez okres drugiej wojny światowej, ale może jeszcze historycznie trochę powie potem Polduś. No i zaczęło się te odlewy, nie odlewy, zanim odlewy, to ja nawet nie wiedział, że to tyle roboty jest przy tym. Dlatego panu Januszowi dziękujemy bardzo pięknie. Tu skrócę opowieść, żeby nie było pięć godzin. Resztę już przejdziemy do tego, że Tomasz, Tomasz Ross wykonał pięknie to wszystko z brązu. Nie wiem, czy by tu który dźwignął tą figurkę, bo taka figurka to waży za sześćdziesiąt kilo. Naprawdę to, słuchajcie, solidna sprawa, przetrwa. Mam nadzieję, że nie sto roków, ale i dłużej. Co by tu pokazywał ten kurier, że tam idziemy, tam idziemy nieść tą wolność <clears throat> właśnie dla naszej Polski kochanej. Więc Zbysiu, jak ci jako przyszła myśl, to powiedz, jako tam jestem.
No cóż mogę powiedzieć, cóż mogę powiedzieć, Jędrek powiedział już wszystko.
No zadowolony jest, no widzicie, że zadowolony, no.
<laughs> Bardzo jestem dzisiaj zadowolony, że to się w końcu spełniło.
Moi kochani, dziękuję.
No, trzeba było czekać na tą chwilę niemalże osiemdziesiąt lat. Doczekali się ci nasi kurierzy i oni tam są i patrzą, przepraszam, oni tam są i patrzą. I to widzą dzisiaj, że my tu jesteśmy. Bardzo dziękuję na razie. Może później jakieś podziękowania dla, dla wszystkich, którzy się przyczynili do tego.
Moi kochani, no ciężko byłoby tu wszystkich wy, wy, wycytać, ciężko byłoby to jakoś e, wypowiedzieć, bo i tak by my pewnie kogoś ominęli. Tych ludzi na naszej drodze stanęło dużo, e, co nam chcieli pomóc. Idea była taka, niech to będzie cegiełka wszystkich chętnych, którzy czują ten patriotyzm, mają kasi w duszy. I nie pytali my, no mieliśmy pytać różne instytucje, czy jakieś tutaj szlachetne inicjatywy, które było w ministerstwie, które były w I P N-ie, ale potem my pomyśleli, niech to będzie właśnie ludzi dobrej woli. I temu ten napis rodacy z kraju i zagranicy, on to wszystko oddaje. Że kto miał, kto chciał, czy miał piątkę, czy dziesiątkę, czy miał stówkę, czy więcej. Każdy grosz się, moi kochani, liczył i my uzbierali. No i jeszcze najważniejsze, gdzie mam okazję ten mikrofon trzymać, to muszę podziękować mojemu dziadkowi Karolowi, jako on to pomyślał, że jeszcze za żywota, że tą skałę przytulał do ogródka i ta skała może tu dzisiaj właśnie być i się widzicie jak przydała. Także dziadkowi Karolowi jest to odpoczywanie, Bóg zapłać. Skałę mamy, tablica jest, wszystko się trzyma kupy, a jeszcze o tych gościach, którym będziemy chcieli podziękować, no to może tu od tego Związku Podhalan bych zaczął, bo nasi się tu też dołożyli, ale tu wymienię. Oddział z Kościelisk, jest tu Maciek Krzeptowski, Maćku, Bóg zapłać ci wielki, bo dzięki tobie my zrobili właśnie i tą y, potańcówkę i tam można było różne, w różnej formie te datki złożyć i uzbierali my te dudki też i się zbierało ziarko do ziarka. Chcę podziękować oddziałowi z Klikuszowej, tu jest przedstawiciel Klikuszowa. Pięknie dziękujemy. Dziękujemy oddziałowi Związku Podhalan w Ameryce Północnej, oddziałowi głównemu, kołu numer czterdzieści trzy Sochołowa i oddziału, i kołu Podhalanek, która tu właśnie pani wiceprezes y, Podhalanek dzisiaj może tu nawet też do nas podejdzie i zabierze głos, pani Zofia Ustupska-Bobak. Te koła się nam tu, y, jak się tego no, wykozały, udzieliły, no a resztę y, no ludzie z całej Polski. Od Zakopanego, od Budapesztu można powiedzieć, po y, morze, bo tu mamy tu naszego właśnie przyjaciela, który za chwilę zabierze głos. Jest pan konsul z małżonką. Jak będziemy następnych ludzi jeszcze tu, moi kochani, wołać, to na pewno jeszcze o nich coś wspomnimy. A resztę, no to jak będą pytania, to będziemy chętnie każdemu odpowiadać. Zbyszek, czy stres już tobie trochę zeseł?
Mo... Nie, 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 nie.
Czy ty się już dzisiaj nareszcie wyśpisz? Słuchajcie, Zbyszek to naprawdę to było jego to marzenie i marzenia są.
Przepraszam, to był cel, nie marzenie. Marzenia były inne.
<laughs> To był cel, zrealizowany został.
To był cel.
Zbyszek, dzięki jeszcze raz.
Józkowi Pitoniowi Bóg zapłać, Poltkowi, Kaskowi i Syczki wam coście przyszli.
Może jeszcze, przepraszam bardzo, jeszcze może Jędrek później troszeczkę przybliży nam postacie komitetu, czyli naszego kochanego ujka Józka, Kazimierza Bercoka i naszego Poltka. Wspaniali ludzie. Bardzo im dziękuję, że w tym naszym komitecie zasiadali. Bardzo dziękuję raz jeszcze.
Wspominałem o klubie Sochołowa, dziękuję jeszcze zarządowi tego klubu. Karol tu jest, zastępca, że mogliśmy taką podjąć uchwałę, żeby trochę przekształcić nasz statut. Panu Bąkowi Piotrowi też dziękuję, bo nam pomógł, żebyśmy tam dopisali w statucie, żeby zbiórka się mogła odbyć na cele właśnie związane z krzewieniem kultury, tradycji. No i potem mieliśmy możliwość właśnie założenia tego subkonta. Moi kochani, to subkonto nam pomogło, nie musieliśmy tworzyć odrębnego yy, trybu, stowarzyszenia i znowu, znowu, wiecie, jak to jest z papierkami, my chcieliśmy działać, a papierkami się dużo też nie zajmować, ale była to możliwość, że subkonto pod klubem, który jest stowarzyszeniem, przy klubie w Chochołowie, założyliśmy subkonto, dało nam możliwość, żeby te dudki wpływały. I tak sobie przypominam, widzicie co chwilę jakieś tam kolejne postacie, kolejnych ludzi. Szkoła przecież tu to plastyczno ze Zakopanego się bardzo przyczyniła, młodzież zrobiła rzeźby, zrobiła różne obrazki, wymalowali, zrobili, słuchajcie, w Czerwonym Dworze pięknie posiady i też można było właśnie wspomóc. Można by dużo o tym gadać. Cieszę się, że żołnierzom, żołnierze przyszli hołd złożyć. Jest to bardzo ważne.
Jeszcze jedno chciałem powiedzieć. Podziękowanie dla szkoły z Warszawy, numer sto siedemdziesiąt pięć, imieniem Heleny Marusarz. Tam dzieci też y, zbierały w szkole pieniążki na ten pomnik. Y, nikt ich o to nie prosił, to była ich inicjatywa. Warto o tym wiedzieć, bo, bo to Warszawa i to daleko, ale oni, oni wiedzieli i chcieli nas wspomóc. Dziękuję bardzo.
I jest jaka jest też sprawa, którą chcemy tutaj publicznie też powiedzieć. Tak jak powiedziałem, wszystkim dziękujemy. Każdy grosik był bardzo ważny. Ale w którymś momencie już się oparli ino na, na ludziach dobrej woli. I chcę, moi kochani, tutaj yy, wywołać z tłumu rodzinę Sobczaków, Mateusza, jego żonę Olgę, żebyście tu podeszli do nas.
Jeśli jest możliwość, czy tam żona pewnie opiekuje się tym miejscem, Mateuszu, w każdym razie podejdź do nas. Mamy dla was, słuchajcie, specjalne wyróżnienie, ponieważ gdyby, gdyby nie ci przyjaciele, no to by pomnika, powiem tak, nie było. Już tam Zbyszek idzie, coś mamy specjalnego dla was, może tam się zjawi twoja małżonka szacowno. Powiedziałem w którymś momencie Mateuszowi, że chyba ten pomnik to ci postawimy w ogródku w Gdańsku, bo pół pomnika, moi drodzy, zafundowała rodzina rodem z Rypina, z Krakowa, a obecnie mieszkająca w Gdańsku, i taką kopię tego pomnika z podziękowaniami Mateuszu przyjmij od nas.
Ja bardzo również dziękuję za to wyróżnienie. Dziękuję za prześliczny prezent. Jest mi niezmiernie miło, że tu dzisiaj stoję i mogę patrzeć na tak piękny pomnik. Ci ludzie na tym pomniku są mali, ale w życiu byli niesamowicie wielcy. Cześć i chwała bohaterom!
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu pana doktora Tibora Gerenczera, konsula generalnego Węgier w Krakowie. Zapraszamy.
Tu, moi kochani, zdradzę tajemnicę, że konsul pan Tibor był przez chwilę kurierem, cieniem kurierów. Myśmy sobie taką zrobili wyprawę z Warszawy na Węgry i towarzyszył w tamtym roku właśnie kawałeczek na odcinku Kolina Kościelisko ku schronisku, potem już obowiązki miał inkse, a resztę kurierzy poszli na te Węgry. Ale jeszcze o tym będzie, moi kochani. Tiborku, dziękuję Ci.
Poczty sztandarowe, szanowny panie burmistrzu, panie starosto, szanowni członkowie Społecznego Komitetu Budowy Pomnika Kurierów Tatrzańskich, księże dyrektorze, ojcze proboszczu, szanowni państwo i wielce szanowni krewni kurierów tatrzańskich żyjących w Zakopanem i przybywających tutaj na tą uroczystość. Przypomnijmy sobie lekcję historii. osiemdziesiąt pięć lat temu wybuchła druga wojna światowa, jedna z największych tragedii w historii Polski.
siedemnastego września rząd węgierski otwierał granice przed uchodźcami polskimi. Dzięki temu ponad sto tysięcy wojskowych i cywilnych znalazło schronienie na terenie Węgier. Historia kurierów tatrzańskich właśnie w tym momencie zaczęła. W okresie drugiej wojny światowej wiele wybitnych i odważnych synów i córek Zakopanego i Podhala wybrał bardzo ryzykowne, ryzy-, ryzykowną służbę ojczyzny. Byli kurierami tatrzańskimi. Ich nazwiska widnieją na obelisku przy cmentarzu przy Pęksowym Brysku. Nie można wszystkich wymienić, ale ja z punktu widzenia węgierskiego chciałbym wymienić dwie osoby, bardzo ważne z punktu widzenia węgierskiego. Pierwsze z nich jest dobrze przez wszystkich znany Stanisław Marusarz, który nie tylko był, był kurierem tatrzańskim, ale także przebywał w okresie drugiej wojny światowej przez dłuższy czas na Węgrzech i też pomagał narciarstwie węgierskim, żeby rozwijał. Planował też skocznie na Węgrzech. A kilkanaście lat po drugiej wojnie światowej, jak wybuchło powstanie węgierskie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, on pomógł dwóch powstańcom węgierskim, ci, którzy musieli uciekać z własnego kraju. Tak samo jak Polacy, Polacy uciekali w okresie drugiej wojny światowej, Węgrzy też musieli uciekać w pięćdziesiątym szóstym roku. I Stanisław Marusarz doświadczył tą przyjaźń i też oddał to, co dostał od Węgrów. Pamiętajmy o nim, bo akurat dwa dni temu miał stodziesięciolecie jego urodziny. A druga osoba, bardzo ważna, Wacław Felczak. Chyba jego też nie trzeba mieszkańcom Zakopanego przedstawić. Akurat w zeszłym roku pamiętaliśmy trzydziestolecie jego śmierci i śmierci jego bliskiego przyjaciela, przed chwilą wspomnianego Stanisława Marusarza. Wacław Felczak znał węgierski, on ukończył hungarystykę, dzięki temu też był kurierem tatrzańskim. I w latach osiemdziesiątych miał bardzo ważną rolę w przemiany demokratycznych na Węgrzech. Tutaj spoczywa, na, tem, na tej ziemi, wśród swoich ukochanych górali. Ja spotkałem się z, z członkami Społecznego Komitetu Budowy Pomnika Kurierów Tatrzańskich dwa lata temu. I jak pierwszy raz widziałem plany, projekty tego pomnika, od razu byłem pod wrażeniem Jak wyrazisty jest ten pomnik. I jest mi niezmiernie miło, jak przewodnik pokazuje kierunek. Kierunek, gdzie są przyjaciele, gdzie są Węgrzy. Tak samo jak Józef Bem nad Dunajem w Budapeszcie też pokazuje drugi kierunek, Polskę. Tak samo jesteśmy łączeni przez kurierów i przez naszych bohaterów polsko-węgierskich. Nadszedł czas podziękowania. A w razie w tym momencie chciałbym poprosić członków Społecznego Komitetu Budowa Pomnika Kurierów Tatrzańskich w Zakopanem, żeby tutaj przyszli obok mnie. Najpierw poprosiłbym Kazimierza Gąsienicę Byrcyn. Poprosimy tutaj. Zbigniew Mrowca, Józef Pitoń, Apoloniusz Rajwa i Jędrek Stan. Poproszę na chwilę. Chciałbym powiedzieć, że bez zaangażowania tych pięciu mężczyzn tutejszy pomnika by nie było. Dlatego chciałbym bardzo duże, gromkie oklaski poprosić dla nich, bo tu widzimy, widzimy kurierów tatrzańskich, a po mojej stronie, po mojej lewej stronie widzimy kurierów pamięci. Przywróciliście pamięć kurierów tatrzańskich. Wielkie dzięki za to. Bóg zapłać.